Hejka, z tej strony Kondyss i witajcie w takim szybkim poradniku odnośnie nekromanty pod przywołańce. Okazało się, że naprawdę, naprawdę się myliłem i jednak możemy od pierwszego levela levelować szkieletami, więc tutaj każdy fan przywoływacza nekromanty będzie ucieszony. Zrobiłem też takie drzewko, żebyście mieli tutaj sobie do podglądnięcia i właśnie teraz do niego przejdziemy. Jeśli byście tutaj chcieli oczywiście nim levelować, może być trochę ciężko, ponieważ tutaj właśnie nie będziemy korzystać zbyt dużo z esencji, zbyt dużo z naszego głównego zasobu tak ofensywnie, więc ewentualnie możecie sobie zobaczyć do mojego poprzedniego filmu, jak tutaj rozdawać punkty na tak jakby nekromantę pod kosę. To właśnie wtedy szliśmy pod żniwa, wtedy szliśmy pod rozdarcie, ja to nazywałem szarżą, to tutaj żebyście też wiedzieli, o której zdolności mówię. Ale tak, mówiąc o naszym przywołańcu, jeden punkt w rozkład, wzmocnienie i po lewej stronie rozkład akolity powoduje, że jeśli wysysamy z wroga tutaj tą esencję, to otrzymują więcej obrażeń od nas i od naszych sług, więc właśnie fajne na bossy. Potem z drugiej gromady okrawane mięso, żebyśmy mieli szansę na tworzenie zwłok. Potem właśnie oczywiście <laughs> wybuch zwłok razem ze wzmocnionym wybuchem zwłok. Dajemy tutaj oczywiście też 3 punkty na mistrzostwo szkieletów, żeby nasi szkieleci wojownicy zadawali większe obrażenia. Potem lecimy pod klątwy i tutaj będziemy używali obydwu klątw. Więc żelazna dziewica z lewym wzmocnieniem, abyśmy sobie odnawiali zdrowie przy trafieniu, tutaj przy... Wtedy, kiedy wróg zginie. Ojejku, nagrywam to właśnie z rana po śniadaniu tuż przed streamem, więc przepraszam was bardzo. I oczywiście też druga klątwa ze wzmocnieniem tutaj na to, żebyśmy mogli sobie skracać czas odnowienia, gdy wróg jest trafiany pod wpływem klątwy. Oczywiście większe obrażenia przeklętym wrogom, ponieważ ciągle wszystkich wrogów tutaj przeklinamy. Wzmocnienie szkieletów magów. I potem dzięki tym wszystkim punktom w tym miejscu omijamy kompletnie gromadę zwłoki makabry i przechodzimy sobie do ostatniej gromady, mocy specjalne, Armia Umarłych. Armia Umarłych ze wzmocnieniami jest bardzo, bardzo mocna. Tutaj akurat wam od razu też pokażę. My sobie tylko wyszli z miasta, tutaj z tej strony będzie szybciej, ponieważ jeśli weźmiemy sobie dwa wzmocnienia do Armii Umarłych, to automatycznie po użyciu jej tworzymy wszystkie nasze przywołańce. I zaraz też przejdziemy oczywiście do tego, jakich przywołańców używamy. Tylko tutaj wam chcę pokazać, jak ta zdolność wygląda. Armia Umarłych trochę podobna do akurat zdolności z Diablo 3. Wysyłamy tutaj tak jakby szkielety, które sobie losowo latają i wybuchają. Ale nas właśnie interesuje to, że sobie jak użyjemy ją, to od razu też stworzymy wszystkie te szkielety nasze ładnie, ponieważ normalnie musimy szkielety ze zwłok przywoływać. Ale widzicie, już mamy tutaj 9 przywołańców, ale w tym buildzie nie używamy golema, więc tutaj sobie przejdziemy do Księgi Umarłych, używamy żniwiarzy pod drugie wzmocnienie, aby sobie mogli tutaj stworzyć ciała, wtedy my te ciała możemy eksplodować. Magowie pod cień, z runą używamy wystrzeliwująco szósty atak wiązkę cienia, a właśnie golema poświęcamy, nie używamy go, głównie z tego powodu nawet, że nie mamy miejsca na pasku na niego. Ale ewentualnie jeśli chcecie sobie używać golema, to po prostu wyrzućcie jedną z klątw, ale wtedy właśnie będziecie musieli gdzieś wpakować te punkty w drzewku w jakieś losowe miejsce.
Wydaje mi się, że ta kombinacja jest fajniejsza. A jeśli chcecie widzieć więcej buildów na nekromantę, to ja oczywiście dzisiaj na streamie sobie robię naprawdę każdy wariant nekromanty. Sam już grałem moim poprzednim nekromantą, którego wymyśliłem w czwartek, jest naprawdę bardzo mocny. Duch z kości robi kryty po 8,5 tysiąca, kiedy jeszcze takich dobrych nie mam itemów. Ale właśnie myślę sobie nawet jeszcze nad zmianą buildu na inny. Więc dziękuję za ten szybki film, trochę chaotyczny i widzimy się na Twitchu. Hej, buziaki, dbajcie o siebie. Pa, pa.